Kocham tylko ciebie, wiem. Wspólną drogą życia chcę tylko z tobą iść, iść, iść. Jesteś moim kolorowym snem, jesteś moim największym marzeniem, wiem. Za tobą pójdę do nieba, a nawet do piekła, kochanie, wiem, wiem, wiem. Kocham cię już nieśmiertelnie na zawsze. Kocham tylko ciebie, wiem. Wspólną drogą życia chcę tylko z tobą iść, iść, iść. Jesteś moim kolorowym snem, jesteś moim największym marzeniem, wiem. Za tobą pójdę do nieba, nawet do piekła, kochanie, wiem, wiem, wiem. Kocham cię już nieśmiertelnie na zawsze. Ty wiesz, trójkąt, że ja kocham cię naprawdę. Wróć do mnie, kochanie, bo tylko tobie, muzyku, całe swe serce dałem. Ile miłosnych piosenek mi napisałeś. Przy tobie czuję się jak w niebie. Potrzebuję do życia ciebie. Daj mi choć mały kawałek swego serca, bo każda część mnie nie może cię kochać przestać. Moje serce bije w rytm twoich melodii. Łapie szyja i złote oczy. Ja, taki zły, nie zasługuję na ciebie, dobroczyńca aniele. Twoje ciało mnie okrywa. Otacza mnie dźwięk twego głosu. Pozwól mi choć trochę swojej miłości poczuć. Skarbie najdroższy, bo ty jesteś moim więcej niż życiem. Tobą oddycham, tylko dla ciebie żyję. Moje serce dzięki tobie bije. Opera klasyczna, słowo i dźwięk to jego język. Tak, opera klasyczna, słowo i dźwięk. On tak porozumiewa się. Kocham słyszeć twego głosu operowy dźwięk, bo jesteś najpiękniejszym Julian, co w życiu spotkało mnie. A, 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 a. Tak, tylko ty rozumiesz, że będę cię kochał już na wieki wiecznie, na nieśmiertelny czas. A, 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 a. Kocham słyszeć twego głosu, operowy dźwięk, bo jesteś najpiękniejszym Julian, co w życiu spotkało mnie. O, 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 o. Tak, tylko ty rozumiesz, że będę cię kochał już na wieki wiecznie, na nieśmiertelny czas. Kocham tylko ciebie, wiem. Wspólną drogą życia chcę tylko z tobą iść, iść, iść. Jesteś moim kolorowym snem, jesteś moim największym marzeniem, wiem. Z tobą pójdę do nieba, nawet do piekła, kochanie, wiem, wiem, wiem. Kocham cię już nieśmiertelnie na zawsze.
Pierwszy raz poczułam w sercu radość, kochanie, nie wiem jak to się między nami stało, że serce moje się w tobie tak mocno zakochało. Prawdziwa miłość wygrała, najpiękniejsze życie, ślub, wspólną drogę nam dała, w nasze delikatne dłonie miłość płomień ofiarowała. Walka o szczęście skończona, bo zło z nami przegrało. To uczucie jest silniejsze i znów wygrało. Chcę w miłości do ciebie trwać już nieśmiertelnie. Ufam tylko tobie, bo wiem, skarbie kochanie, że tylko tobie zaufać mogę. Julian HYUSEV, trójkąt Music, ty wiesz, że jesteś moją jedyną, moim więcej niż życiem. Widziałem anioła na swe oczy, to byłaś ty. Ty nie byłaś pięknym snem, byłaś rzeczywistą jawą. Ja cię nigdy nie wykorzystam jak zepsutą zabawkę, bo przy twoich złotych oczach jesteś moim miłości pan. W twym szarym cieniu tylko niewidzialnym służącym zostałem. Brakuje mi odwagi, więc płaczę. Nie wiem, jak ci wyznać miłość. Twoje anielskie skrzydła dają mi wolność. Twoje złote oczy dają mi magię miłości. Serce szybciej bije, nieznana mi wcześniej zdolność. Przy tobie jestem sobą. Nie brakuje mi miłosnych słów, na przykład przytul mnie w swe ramiona, a zawsze będę cały tylko twój. Bo ja chcę głośno śpiewać o tym, że dla twej dobrej osoby porzucę to, co we mnie dotąd było najbardziej złe. Pierwszy raz jestem szczęśliwy, bo poznałem cię, kocham cię, cieszę się. Wiesz, wiesz, tak, jest ukochana, chcę być twoim jedynym, już na zawsze razem. Żyję teraz tylko <clears throat> dla ciebie, moje marzenie największe, moje jedyne szczęście, twe oczy najpiękniejsze. Chcę trzymać wciąż twe delikatne dłonie. Dotknij mnie za rękę, kochanie skarbie Julian i Evil Julian, sprawiłeś, że całe moje życie zmieniło się na lepsze. Każda sekunda z tobą spędzona cudem jest. Każda chwila naszej miłości jest darem. Niech cały świat nam zazdrości. I teraz już nieważne, co chcą, myślą o nas inni, nie znają Cara, potrzebuję cię do życia, potrzebuję cię jak powietrza, by mógł oddychać. Chcę zasypiać i budzić się przytulona w twe ramiona, bo tylko przy tobie czuję się spełniona. Kochani, skarbie, muzyko trójkąt, ty i ja to nie przypadek, straciłem wszystkie zmysły pod wpływem twojej pięknej muzyki. Zakochałem się w tobie. Chcę cię przytulać w swe ramiona, nosić na rękach przez całe życie i mówić to jedno słowo, jak bardzo mocno cię kocham. Także własne życie, to twoje szczęście, jeden uśmiech na smutnej twarzy bym oddał. I nawet weź sobie, ukochany mój operowy głos, bo jedyne, czego w życiu potrzebuję, to trzymać twoją dłoń. Wiem, jesteś moim najdroższym, bezcennym skarbem. Przy tobie nic to bogactwo i najdroższy diament. Nic nie jest warte dla mnie tyle, co choć jedno spojrzenie twych złotych, magicznych oczu, bo tylko przy tobie mogę uczucie prawdziwej miłości poczuć. Nie chcę żadnej innej, żadnego innego. Nie. To ty, trójkątowy music, jesteś całym moim światem. I niech tak zostanie. Kocham tylko ciebie, wiem. Wspólną drogą życia chcę tylko z tobą iść, iść, iść. Jesteś moim kolorowym snem. Jesteś moim największym marzeniem. Wiem, za tobą pójdę do nieba, a nawet do piekła. Kochanie, wiem, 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 kocham cię już nieśmiertelnie, na zawsze. Kocham słyszeć twego głosu, operowy dźwięk, bo jesteś najpiękniejszym Julian, co w życiu spotkało mnie. Tak, tylko ty rozumiesz, że będę cię kochał już na wieki wiecznie, na nieśmiertelny czas.
Kocham słyszeć twego głosu, parować dźwięk, bo jesteś najpiękniejszym, Julian, co w życiu spotkało mnie. O, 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 tak, tylko ty rozumiesz, że będę cię kochał już na wieki wiecznie, na nieśmiertelny czas. Jesteś moim kolorowym snem, największym marzeniem. Kocham tylko ciebie wiecznie. Jesteś moim kolorowym snem, największym marzeniem. Kocham tylko ciebie wiecznie. A, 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 a.